Witam was bardzo serdecznie, jest Fikusek, a dzisiaj takim tanecznym krokiem zaczynam materiał z Dress to Impress. I ze mną jest Karolina.
Siema.
I będzie mnie ona uczyła właśnie grać w tę grę, bo totalnie potrafię się ubierać. Kupiła mi również V I P a, więc sobie nagrywam. Sigma. <laughs> Ja mam nadzieję, że ta nutka co ty leci jest bez praw autorskich, nie? I <clears throat> nie wiem.
Chyba nie.
I z tego co widzę, to trzeba ten pasek napełnić, ale jesteśmy tacy Sigma, że nam się nie udało. Czekaj, co?
Mm.
Co musimy tworzyć? Za strój, bo nie widziałem.
No.
Mopa? Wieczór sylwestrowy. Ja zrozumiałem mop.
Mopa?
Ja zrozumiałem mop.
Mopa? Czy musimy zbudować mopa?
<clears throat> Wieczór sylwestrowy, powiadacie.
O Boże, przypomniało mi się, jak grę się ze Sejsrowa. Szczęśliwego nowego roku!
Sensor doklepana produkcja. Tylko nie działa.
No.
Najfajniej. Dobra. Mm. Coś tu stworzę, czy coś zrobię ładnego, nie wiem. <laughs> Jak na razie wygląda to dziwnie. Tylko tak, noc sylwestrowa.
Już.
Ja nawet nie wiem, jak ludzie wyglądają w noc sylwestrową. Normalnie, kurde.
Ele-
Jak czemu elegancko.
no elegancko.
Jak na moje tam ludzie pijani stoją i fajerwerkami strzelają.
Nie mów o sobie.
Ej. Ja family friendly content prowadzę.
O!
Proszę bez takich. <laughs> Dobra. Jakieś takie włosy. Kolor coś tu nie, nie gra. Y, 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 y. Będzie dobrze. Mówili, będzie dobrze. Dobra. Gdzie jest ta Harley Quinn? Bo bym sobie kolor włosów jej zmienił w sumie. <clears throat> Trochę.
Co?
Hej, jajko. Czekaj to.
Papa.
Jak ten kolor by tak dopasował? Że to jakoś zgranie by wyglądało, no. No nie wiem, no. Są problemy. Dobra, chyba jest git.
Nara widzowie.
<laughs> Nie no, aż tak nie, aż tak nie.
Kończy.
<clears throat>
O, o.
Dobra. Jak ubrać postać, żeby wyglądała ładnie? Nie mam pojęcia.
Nie nie dojścia do Dress to Impress.
Co?
Nie dać tobie dojść do Dress to Impress.
Nie no. Ja jestem fenomenalnym projektantem mody.
Co ty gadasz?
Wyjdę na parkiet i każdy będzie buczał. <laughs> Nie no. <laughs>
<laughs> O Boże.
Co?
O Boże.
Co?
A ty co, w Króla Śniegu się zamieniasz?
Tak.
Bo...
Bo Sylwester jest zimny.
Boże, czy ty to widzisz?
Sylwester jest zimną porą roku.
Dupa.
Dupa. Dokładnie. <laughs> Co to było?
Co?
Co to było?
Ja.
No to ja wiem, ale... Ziewaczu ty. Dobra, trzeba zmienić kolor skóry na bardziej taki ludzki, wiecie o co chodzi. A ty oczywiście, drogi widzu, możesz zostawić subskrybera.
No.
Yes.
Nie zostawię.
Włosy mi się gliczyły, fajne. Raz jest taki kolor, raz jest taki.
No i
Kozacko. Dobra, nie wiem po co buty żebym założył, zważywszy na to, że przecież mnie nie ma widać.
<laughs> mnie nie ma widać, nie?
Dobra, wygląda jak glamour. Czyli wyglądam pięknie.
Blond.
Dobra.
Glamour, blond, i...
Blondy i brunetki.
<laughs>
Dobra. Mm. Czy ja wyglądam estetycznie? Nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest skończona praca na wieczór sylwestrowy. Więc yy, w sumie zrobiłbym cięcie, wiesz? Więc widzimy się na wybiegu Sigma. Dobra, lecimy na wybieg. Pierwsza osoba Sunset. W sumie fajnie to wygląda, tak, nie wiem. Tylko jakby te ciuchy przez te tekstury nie wchodziły, to było ładniej. Choć z drugiej strony daje jakiś tam urok. Ocena pięć na osiem. Czy coś tam. Okej, druga osoba. Ta co w suknię ślubną na Sylwestra idzie. <laughs> Czy nie? Ty, Kajo, ty coś odpowiesz na ten temat?
Nie wiem.
Ja też nie wiem. Irytuje mnie ta piosenka w tle. Szkoda, że się nie da jakoś ściszyć. Ta na Sylwestra idzie zabijać ludzi.
Idę.
Hitman. Czy tam bardziej Hitman.
<laughs>
Ale imo fajne, fajne. Fajną gębę, że zrobiła, jakkolwiek to brzmi.
Dzięki.
Proszę cię bardzo.
Co to jest? Nie wiem. To osoba ma V I P a. W sumie dość skromnie jak na V I P a, nie wiem. Praktycznie tutaj nic nie ma. Nie wiem, mało dodatków, ja bym tu coś pozmieniał. Choć czasem ich daję za dużo. Idę.
O ma. Chryste Panie.
Co? Co ty gadasz?
Chryste Panie.
To jest piękna praca.
Chryste Panie.
<laughs> Jakieś kurde pozy do duosów robiłem. Piggy Sus, epicki nick. Tak wiem, że się nie czyta nick, tylko nick, ale dobra. W sumie fajne, nie wiem. Trochę wygląda jak ta Wonder Woman z, z Supermana, nie wiem, czy kojarzysz.
Mm.
Nie? Dobra. Ona była w filmie na chwilę, że po tego psa szła. Sorry za spoiler. <coughs> I mo cute. <coughs> Dobra, nie wnikam w ten kaszel oraz to, co ty teraz śpiewałaś. Hello. Roblox Lavender. Nie wiem.
Lawender.
<laughs> Od...
Lody lawendowe.
Ale ona ma włosy. Nie, taka średnia praca, nie wiem.
O, wow. Dobra, szczerze, to jest ta praca
Mi się w ogóle nie widzi, przepraszam. Co?
twoja praca. Ta praca była o wiele ładniejsza niż twoja.
Co ty gadasz?
No.
Nie wiem. To też mi się nie, niezbyt widzi, ale...
No ja.
Ty w ogóle dasz jakieś oceny oprócz jeden? Ja chociaż dwójki daję.
Ja nie.
Chyba że naprawdę coś mi się totalnie nie podoba. Okej, ta osoba...
I tu dasz pięć, nie?
Nie. Tu dam jeden. W sensie to jest moja znajoma. Czy znajomy? Kurka, trochę szczerze nie wiem, kto to jest. No ale nie wiem. Chciałem obiektywnie dać ocenę, więc daję jeden, bo ta osoba nie zdążyła po prostu. Jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam.
A mnie nie pozdrowi. Słucham?
Sigma.
Takie... O! Wygrało?
Nie, ja chyba zmieniam tytuł, nie? Uczę Karolinę grać w Dress to Impress. Zamiast...
Słucham?
Zamiast ja ją. W sensie ja, zamiast Karolina uczy mnie, to ja teraz ją. Pozdro. <laughs> Ej, zawsze jak nagrywam, to coś się odwala, tak szczerze. Na ostatnich nagrywkach z Dress to Impress, nie wiem, czy pamiętasz, ale zrobiłaś wyjście z gry.
Podnoś, podnoś ręce. Chcę cię zastrzelić.
Nie można.
Jeszcze
Hejka, jesteś na filmie.
Cześć, Wikusek.
<laughs>
Cześć, Wikusek. Jestem twoim fanem.
Hejka. Kurka, nie pamiętam. It's omg hach. It's Mary. Kto to był?
A to nie jest Urocza?
Urocza Karo? Nie mam pojęcia, jeżeli tak to... To, to pozdro, nie? W sensie, jeżeli nie, no to też pozdrawiam, ale...
Nie pozdrawiasz?
Ej, jaki masz nick na wysypy, bo zapomniałem. Nie wiem, zobacz.
Jeśli...
Jaki nick na wysypy masz? Bo zapomniałem. <laughs> Nie no, przepraszam, że zapomniałem, ale no kurka. Ktoś ma w Blockstar Planet taki nick, potem w grze Roblox ma taki nick. Was trochę widzów jest już na kanale i się już zapomina X D. Dobra, co ja muszę zrobić? Zombie boy. Czemu boy?
Bo nie girls.
No właśnie.
Zobacz, jaka ja przepiękna jestem, gdzie ty jesteś. Zobacz. Patrz, jakie oczęta mam.
Gdzie ty jesteś? O kurka. Ja robię chyba dziewczynę, nie wiem.
Patrz. Zombie boy! Czytaj ze zrozumieniem, chłopie.
Wiem, co to znaczy, przed chwilą to mówiłem, ale... Ale cii, nie robię tego.
Widzowie, odsubskrybujemy ją.
Nie!
Tak.
Nie.
Cześć. Kurde, z... Zrozumiem, chłopie, nie?
No ale czytam, ale nie chcę mi się chłopa robić. Gdzie chłop...
Aha.
Gdzie chłop ma pięć możliwości zmiany kurka koszulki czy coś. Co to za frajda?
No.
Co to za frajda? Cześć, ty to.
Cześć, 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 na, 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 na. Na, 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 na.
Ty, ta osoba mi nie chce odpisać.
No widzisz, nie lubi cię. Daj tej osobie żyć.
No, ale nic nie robię.
Nie pod... Nie podrywaj jej. A, nie wiem.
<laughs>
A, wiem.
Dobra, jakieś porozwalane szmaty.
A, wiem.
Czy coś takiego.
Czemu mnie wyzywasz?
Nie wyzywam. Sama się wyzywasz.
Aha.
<clears throat> Kurka, tylko co ja bym mógł na się ubrać? Że to tak wyglądało, tak popsucie, you know? Takie Balenciaga. Deter Janek dwa tysiące trzynaście. Dobra. Kojarzę coś ten nick.
Moje stare konto. Deterianek dwa tysiące trzynaście. Dobra, więc pozdrawiam <laughs> oczywiście. Yy, dobra. A ja dalej nie wiem, w co się ubrać.
Mm.
Ty. Pozdrawiam. Dobra. Mm. Kurka, no. Gdzie tu coś się dzieje, no? Ja nie wiem, co mam ubrać. Widzowie, ja mam problem. A zostały trzy minuty. Dobra, nie wiem. <laughs> Jezus. Może coś takiego, nie mogę tego założyć, bo to jest tylko dla mężczyzn. Pozdro, ety. Yeah. Czemu ty bez niczego biegasz dalej?
Mm.
Myślę, że ja taki jestem. Tylko. Ja tak szczerze, szczerze, to nie ma żadnych ubrań. Dobra, nie, nie wiem, no. A może Deterianek mi dał pięć gwiazdek i tam byłem nad tobą.
Mm.
W sumie. Nie wiem.
Mm.
Co?
Nie wiem.
Też nie wiem. Dobra, to mi się podoba. Oj, to już nie. Kurka, szybko coś ugotować trzeba. Jest koncept. To wygląda, nie wygląda tak źle. Dobra, to wygląda źle. Coś nie wiem, jakoś tam pasowało, ale nie mogę ciągle tego samego używać, no.
<chuckles>
Trzeba w końcu coś nowego.
Ja.
Nie no, to wygląda jak obsrane jakieś, nie wiem. Nie wiem. Dobra. Nie wiem. <laughs> Jak ci idzie?
Nie wiem.
Dobra, mało czasu. Gdzie są rajstopy? Tu były. Dam sobie, nie wiem, kabaretki jakieś. Znaczy, nie, tak jakich nie ma widać iks de. Coś na łeb. Jakaś czapka. Wyglądam mega miernie.
Dobra, nie no, ja to przegram na pewno.
Raczej też.
Bo ja tak słabo wyglądam. Masakra. Dobra, nie wiem, co ja z czym zrobił. Ach, dajcie mi spokój.
<laughs>
Taka sraka, nie? Ej, to wygląda dobrze.
I to
<laughs> To wygląda dobrze. <laughs> W sensie, no nie wiem, jak innych praca wygląda, no, ale na pewno moja wygląda słabiej moim zdaniem.
Essa.
Ale nie wiem, jak inni ludzie zrobią.
Essa, essa!
Ja no na pewno, kurka, moja wygląda słabiej.
Boże drogi!
<laughs> Dobra, nie wiem, no. <laughs> Ej, przepraszam. Ej, czekaj. A ten y, It's Mary już wyszedł?
Nie.
Dobra, bo tak się zagapiłem trochę na telefon. Nie patrzyłem w ogóle na grę. Dobra, no tu idzie, ale czy to jest zombie? No nie wiem, no nie powiedziałbym trochę. Jeszcze zombie boy. Jakby chociaż to była dziewczyna w takim ubiorze, no to jeszcze... E, chłop w sensie, no to jeszcze jako tako. No ale nie wiem. Ani temat, ani płeć, ani nic to nie było dobre. It's Mary idzie. Dobra. Cześć, Trul. Dobra, dam pięć gwiazdek. Dla widza. <laughs> Dobra. Zobaczymy jeszcze, kto to wygra w ogóle i wtedy ja bym chyba zakończył materiał. Ja to ja też?
Mhm.
Dobra, tak szczerze, twoja praca jest jak na razie najładniejsza. Z tych wszystkich, co tu było. Tak zobaczymy, co tutaj inni wybiorą, co nie? Się okaże, że przegrasz, to wtedy będzie dupa, to. Co, śpisz?
Ja.
Tralelo, tralala. I kto to wygrywa? Brawo.
S.
Essa. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Karo wygrała z ładnym dość skinem. <laughs> Więc no, gratulacje. I co, to by było na tyle, tak jak mówiłem, więc siemano.